Na nowy, nowy, nowy rok niech spełnią się marzenia, niech szczęście wejdzie prosto w dom i pokój będzie tu. Zegar bije 12 razy, rodzina jest blisko, stary rok odchodzi cicho w dal, a nowy dobry też. Nowy, nowy rok, biały konik gna. Nowy, nowy rok, radość niesie nam. Nowy, nowy rok, to najlepszy czas, by zacząć coś nowego. Wiesz, wszystko uda się. W ten nowy rok wpuść ciepły śmiech, niech radość mieszka tu. Zatrzymaj w sercu dobrą myśl i świat uśmiechnie się. Nadzieja, miłość, wspólny czas, zabawy, śmiech i blask napełnią serca dobrem znów, to jasny nowy rok. Nowy, nowy rok, biały konik gna. Nowy, nowy rok, radość niesie nam. Nowy, nowy rok, to najlepszy czas, by zacząć coś nowego. Wiesz, wszystko uda się.